Witam ponownie. Dzisiaj chciałam pokazać, jak ja robię marynowane opieńki. Wcześniej mieliście film z obgotowywaniem tych grzybków. I tutaj mam już naszykowane, że dalej dam 10 słoiczków, zobaczymy, czy wystarczy. Miałam 12, jeszcze 2 mi się zostało. I co tu my mamy w tych słoiczkach? Półlitrowe. Mam tutaj w słoiczkach tak, no, można powiedzieć, taki dobry plasterek cebulki, tylko tak na pół przekrojone. Takie małe, cienkie kawałeczki może wyciągnę. Marchewki na dno. Byście widzieli, jest listek laurowy. 1, 2, kilka ziaren pieprzu, kilka ziaren tutaj te grubsze widać ziela angielskiego. Można też dać gorczycę, ale akurat nie miałam. Może tak będzie u mnie bez gorczycy, ale ktoś ma, to może dać. Jak lubicie więcej cebulki, to możecie więcej cebulki dawać. I teraz będę wkładała grzybki gdzieś do tak, myślę, do tego paska. Grzybki, żeby później zalać zalewą. Inni rzucają na gotującą się zalewę, ale ja akurat będę robiła tak, że wypełnię słoiczki, zostawiając lukę i potem będę zalewała je zalewą, żeby one miały odpowiednio dużo tej zalewy, żeby się pływały, nie były ciasno. Więc później pokażę po nałożeniu tych grzybków i będziemy robić zalewę, powiem, co tam na zalewę. Tutaj już wszystkie grzybki mam przygotowane. Wam po kolei będę korygować i pokazywać. Tutaj sobie zostawiłam na dwa woreczki na przymrożenie. Będzie do pierożków z kapustką i z grzybami. Mam jeszcze bodajże chyba dwa woreczki, albo woreczek na pewno z tamtego roku. Także może to się jeszcze będzie na grzybkach, to zobaczymy. I teraz Wam pokażę, to odstawmy. Grzybki. Mówiłam dotąd. Wsadzone są do słoiczków. W sumie jeszcze dodałam dwa słoiczki. Bo było 10 przygotowanych. Nie, znaczy się 10 w sumie, no przygotowanych było przygotowanych 8, a teraz 10 jest, <laughs> przepraszam. Dwa mi się zostało. Tutaj widzicie, jest ta marchewka z tym zielem na spodzie. I przechodzimy do robienia teraz zalewy. Czyli tak, ja dam podwójną porcję zalewy, bo jest na zalewę dwie szklanki wody. Ja tutaj dam litrę wody.
Zobaczymy, czy wystarczy. Jak coś, to będziemy dorabiać. Litrę wody. Idzie szklanka octu na pół litra, czyli trzeba dwie szklanki octu wlać. Oczywiście nie byłam, powiem Wam, przygotowana. Tutaj ocet się skończył, zaraz otworzymy drugi. Przygotowana na grzybki. Trzeba było kupować słoiki. Ale dobrze, że to jeszcze było w miarę rozsądna godzina, bo u nas, wiecie, niedziele są niehandlowe. I mamy drugą szklankę octu. Przystępujemy do reszty składników. Na pół litra wody szło dwie łyżki soli. Czyli dajemy tutaj na podwójną porcję 4 łyżki soli. I też sól mi się zaraz skończy, wszystko mi się kończy, muszę nowo otwierać. Widzicie, akurat jest dwie. Tak bywa. Momencik, zaraz otworzę drugą sól. Oczywiście sól używam do przetworów. A w kuchni używam soli jodowanej. I mamy, dajemy kolejne dwie łyżki soli. O. I teraz nam pozostaje prawdopodobnie cukier. Zerknę. Cukier. 3 łyżki cukru na porcję, czyli 6 łyżek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 łyżek cukru. Oczywiście to wszystko się rozpuści w trakcie gotowania. Zaraz Wam skoryguję na te słoiczki. Widzicie? Są te słoiczki. O. Tutaj ten już jest tutaj pusty. O. Możecie zobaczyć.
10 słoiczków. I to widzieliście te do zamrożenia słoiczki. Ja teraz idę gotować zalewę i będziemy zaraz zalewali nasze słoiki. Oczywiście będą wymagały pasteryzacji. Zalewę przed chwilą zdjęłam z ognia. Teraz będziemy zalewali na jednym słoiku, Wam pokażę. Oczywiście użyję mojego sitka, żeby mi się nie rozlewało, ale w razie coś to stawiam na talerzyku i gorącą zalewą będę zalewała grzybki. Moment. Chyba za dużo. Może nie. I tak dla pewności, żeby zalewa wszędzie weszła, to jeszcze tak widelcem wezmę po ten. Pozruszam te grzybki. Dosyć zbite. O. Zobaczymy, na ile tej zalewy starczy. Tak więc wychodzi to tak. Pierwszy słoiczek. Matka nowy. I tak już przygotowany słoiczek. Tutaj mi trochę krzyczą. Przepraszam Was za hałasy w tle. I teraz już wycieram. I tam się coś zrobiło nie tak. Bo jest ważne, żeby wytrzeć do sucha. I sobie później jeszcze poprawię. Zakręcać. To na razie odstawię. I tutaj już mam przygotowany garnek. Widzicie? Ze ściereczką. Myślę, że 4 słoiki wejdzie. I wstawię do garnka i będę pasteryzować. To później Wam pokażę, jak już będą po pasteryzacji. I tak już będę postępowała, powiem Wam, z resztą moich tutaj słoiczków. I widzimy się, jak nasze grzybki będą już upasteryzowane i odwrócimy je oczywiście do góry dnem. I jak widać, już słoiki z grzybami wstawione są do pasteryzacji. Tam 4, tu 3. Jeszcze 3 słoiczki czekam. Pasteryzacji oczywiście zalewy zbrakło. Starczyło zalewy na 8 słoiczki, musiałam dorabiać. Także byście mieli jakieś takie proporcje. Możecie też dawać bez marchewki i bez cebulki, ale ja daję akurat tak. Czyli widzimy się po opasteryzowaniu.
Ale chciałam, żeby one całkowicie wystygły.
Szybki.
I tutaj jest mój pomocnik. Pokaż, co masz. Pokaż, pokaż, niech zobaczę. Tutaj będzie przyklejał zaraz naklejeczki. Chciałam, żeby słoiki całkowicie ostygły. Weźmiemy pierwszy losowy słoik. O, wygląda następująco. Są zrobione 10 słoiczków. Ja tutaj mu będę wycierała, żeby było suche. Przykleję naklejeczkę. I tak przy okazji, jak synek już będzie naklejki przyklejał, to chciałam podziękować wszystkim subskrybentom. Niedawno było rozdanie na 100 subskrypcji, a na chwilę obecną, jak nagrywam ten film w dniu dzisiejszym, jest tych osób już 197. Chcę każdemu z osobna podziękować. Wygląda to tak. Taki słoiczek, ładnie. Następny będzie kleił. Ja będę wycierała. Tak więc wracając do moich subskrybentów, chciałam bardzo Wam podziękować, że jest Was już 197 osób. Chciałam też również powiedzieć, że paczka do osoby, która wygrała konkurs na 100 subskrypcji, doszła cała. Osoba się do mnie odezwała. Wszystko w porządku. I chciałabym również polecić Wam jeden z kanałów, z serii kanałów o wypadkach drogowych, Zamojskie Drogi, żebyście zajrzeli, jak to u nas w naszym rejonie zamojskim się jeździ, jak jeżdżą nasi kierowcy, rajdowcy. I tutaj synio będzie przyklejał te. I już mój mały pomocnik pomógł mi zrobić wszystkie grzybki. Poprzyklejać naklejki, prawda? Pokaż puste naklejki. O. Wyglądają tak. Puste naklejki. Ładnie. 10 słoiczków. Niestety motywy wieczek są za owocami. U nas ciężko by było kupić po prostu, ale Jakie są, takie fajnie. Tak był problem, powiem Wam, troszkę ze słoiczkami. Nie miałam słoiczków, trzeba było kupować słoiczki. Było już w sobotę dosyć późno, ale udało się te słoiki kupić, bo było dużo grzybów, po prostu nie wiedzieliśmy, czy tych grzybów będzie dużo, czy będzie tych grzybów mało. Więc cóż, my się na dzisiaj pożegnamy z syniem razem. Pa, ładnie pomachaj, nie widać cię. Pa, powiedz, do następnych filmów. Pa, pa!
Grzybków.